Jak to jest zabezpieczone, bym się pokuła. Jezu, ja ci dziękuję. Czy to było bardzo kosztowne? Ja mam wobec ciebie teraz jakiś dług? Jezu, no postawię to...
To na testy.
No wspaniale, ale nawet ani tam, daj mi chociaż pionę albo coś, już o lizaniu się nie mówi. Bardzo dziękuję. Przemiłe to jest, bardzo.
Na pewno.
Co ja mam z tym zrobić, nie mam pojęcia, ale...
Znaczy nie sprawdzałem.
<laughs> Mam podobnego w domu, już bez klatki. I taki już bardziej dorosły. <laughs>
Bo to jest koreańska wersja.
Boże, a to wy w Wałbrzychu to robicie, tak?
Tak jest. Z tego słynie Wałbrzych.
Czy wy z Wałbrzycha wspieracie lokalne firmy? <laughs> Możemy się wymieniać jakby co. <laughs> Jak masz na imię, żebym już pamiętała zawsze, że mi dałeś chuja.
Michał.
Co? Przepraszam, bo się tak zagadałam.
Michał.
Michał, miło poznać.
No, wzajemnie.
Kurwa, wiesz, jak cię zawsze będę kojarzyć, nie?
Ale serio.
To nie jest twój odlew, rozumiem, tak?
Ale nie. To kolegi. Na strefie dużo jest tych.
Boże. Ale się w nocy spotykam z moimi znajomymi, bo jadę na urodziny.
Ej. Ale serio, wchodzi się na naszą stronę, jest ten produkt na zdjęciu.
Kurwa, on tu przyszedł reklamę zrobić, dajesz. Wchodzisz na stronę i co?
Dawaj. I ten produkt jest naprawdę na stronie i tam jest napisane to, co tu.
Tak?
Nie wiem sobie
Aha, teraz jeszcze foto? Opierdolił wszystkie interesy i pójdzie.
Ja robię marketing, nie?
Super marketing, no. Super. Od lat mi mówią, że ja tylko o ruchaniu i kutasach, także...
No właśnie tematycznie, bo tak myślałem, że ci się spodoba.
Właśnie, wiesz co, nie wiem, czy widziałeś Karma wraca, ale ja właśnie czekam na jakieś ciekawe propozycje reklamowe, także może tak jak agendy.
A ja chciałem Brudzewskiemu dać ostatnio, ale mówię, nie, bo
Brudzewskiemu nie dawaj. Nie dawaj.
ostatnio był i nie.
To dla niego za dużo. Widziałam wszystkich, nie? Polecam tak. Borasa. Paczos, no tak nawet. <laughs> Lotek przereklamowany, nie? <laughs>
Tylko dużo gada, nie?
Oni by mi ścielili, jakby wiedzieli, co ja gadam. No ale prawdę mówię. Dobra.